Hejka, witam Was na moim kanale. No i witam Was także na moim pierwszym animowanym odcinku. A więc dzisiaj opowiem Wam o moim pierwszym obozie. Na mój pierwszy obóz pojechałam z moją siostrą, bo ona tam jeździła co roku. No wtedy już teraz też zaczęłam jeździć, ale no wiecie, pierwszy raz musiałam być z nią w pokoju. Bo wiecie, nasza mama miała tam jakieś znajomości. No ale byłam wtedy jako w pierwszej, drugiej klasie. No i miałyśmy pokój z takimi dwoma dziewczynami, które miały tak samo na imię, ale żeby nie podawać ich imienia, to i żeby wam się też nie myliło, to będzie Sandra i Maja. No to wiecie, my się tam zaprzyjaźniłyśmy i my i w ogóle, ale znaczy wejdę już do akcji. Więc no to one tam miały jakichś kolegów, koleżanki na obozie i tam do nich przychodzili do pokoju i sobie grali w mafię. No i no to ja uznałam, że w sumie też sobie z nimi zagram. Wtedy był 14 luty. Czyli walentynki wtedy były. Więc no moja siostra idealnie walentynki znalazła na tym obozie chłopaka. Oczywiście pomogła mi w tym, no bo jej związki są powiedzmy, że ciężkie. Dlatego właśnie pomogła mi w tym, no i ona tam zdobyła tego chłopaka. I ten chłopak miał na imię chyba... Daj mu na imię Michał. Tak, Michał niech będzie. No i oni się tam spotykali na tym obozie. No i ja tam w międzyczasie sobie znalazłam takie koleżanki. To chyba była Daria, Maja i Ola. Znaczy nie miała tak na imię, ale wymyśliłam imiona. Więc ja się tam z nimi zaprzyjaźniłam i w ogóle. No i tam po pokojach chodziły takie dwie dziewczyny. Jagoda, taka młodsza, i Maja, taki daję na imię. No, nie będzie Maja, ale to taka druga Maja. Ona była taka starsza ode mnie wtedy na pewno. Czekaj, wtedy chyba byłam w trzeciej klasie. No dobra, ale jakoś tak byłam. Ona miała chyba w piątej klasie albo szóstej. No, ale następny już rok nie pojechała na obóz. No tak, ale wracając, no to ona tam chodziła po pokojach, żeby się uświadomić, gdzie kto jest. No jak dotarły do naszego pokoju, no to wiecie, my się tam z nim zaprzyjaźniłyśmy i w ogóle. No i ona się tam ogólnie, ta Maja, ta druga jakby, ona się zakochała w chłopaku mojej siostry, tak, tym Michale.
No i ona tam raz powiedziała jakąś plotkę, że oni niby nie są razem już. Moja siostra i ten chłopak. A, jeszcze w ich pokoju była taka dziewczyna Alicja. Znaczy tak oczywiście nie miała na imię. Właśnie nie w ich pokoju, tylko naprzeciwko ich pokoju, ale my się też z nią tam bardzo przyjaźniłyśmy i dużo było z nią akcji. Ona miała tam chyba aparat słuchowy, ale no naprawdę bardzo fajna dziewczyna. No, ale wracając, no to ona tam rozpowiedziała wszystkim tą plotkę, no i tam wyobraźcie sobie, że jakieś nieznane typiary do was pukają, no bo ogólnie nieznane, bo pewnie moja siostra ich nie znała, a ja znam pewnie. No bo ja tam się ze wszystkimi kolegowałam, a ona, moja siostra jak był jakiś czas wolny, to ona sobie coś siedziała na telefonie, robiła sobie coś. No ona jakoś tak nie za bardzo zawierała nowe przyjaźnie, albo z tym jej chłopakiem siedziała czy coś. No, także tak, wyobraźcie sobie, że do pokoju do was przychodzą jakieś typiary, których totalnie nie znacie, pukają. I tam przychodzą smutne z chusteczkami i jak się czujesz po rozstaniu, kochana, no i wiecie, moja siostra im to wytłumaczyła, no że nie rozstaliśmy się. No i potem był, no i tam potem trochę się z tą Mają kłóciłyśmy, mówiliśmy, że zazdrosna i w ogóle. No i była mi trochę jej szkoda, bo po tym jak chodziliśmy, jakby mieliśmy takiej górce, który się ślizgaliśmy, to było straszne. Nie wiem, po co to zabrali nas tam na koniec, bo ogólnie to był zimowy obóz, ale tam no, ja wtedy chodziłam w takiej dziwnej fryzurze, w ogóle wtedy byłam takim małym dzieciątkiem. No i w ogóle na tej górze to ona mi pomogła i tak trochę mi się jej szkoda zrobiła. No i ten. No i tam później... O, jeszcze u nich z nimi w pokoju była Asia, taka spoko starsza dziewczyna. No więc tam się z nią, no tak podsumowując, to z tą Kasią tam i tak pokłóciły tam dziewczyny. Ja byłam wdzięczna, że mi pomogła. I tak, ale tam jeszcze był basen. Znaczy ten basen tak za dużo nie wniesie, ale tak, no. Mieliśmy mieć dwa razy na obóz, ale zamiast tego nam wychowawcy dali mega i to mega nudne zwiedzanie. I jakby totalnie tam było zimno, nudno, nie było to zobaczyć i jeszcze było ciemno. No więc mogli nam dać ten basen, wszyscy byli bardzo zawiedzeni, bo nic tam nie było do zwiedzenia. No i tak naprawdę, no to już chyba wszystko. I tak wydaje mi się, że będę to długo robić. Do tego filmiki, obrazki animowane, więc Więc jeśli Wam się podoba, to zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Chociaż pewnie tak będę tworzyła więcej takich filmików, ale dość krótszych. Więc możecie też dać jakieś porady, w jakich programach tworzyć. Więc to co, papatki!